Por limpiar el baño donde tú dejaste hasta la salud de una. Tú no crees más humano alar la cadena, respetarle a otro ciudadano su cera, saber que un impedido no es quien lleva rueda, es cualquiera que se pierde en su mismo sistema. El capitalismo es lindo, pero despega, te llena de excesos que ni te llenan, recibes dos besos que no hacen por uno, que flaco está tu corazón mientras más come consumo. Ole. La, la, la. La, la, la. La, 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 Si no creyera en la balanza, en la razón del equilibrio, si no creyera en la balanza, en la razón. No te veo, no te hablo, no te siento. El diversionismo ideológico sigue creciendo. Vamos funcionando sin un orden lógico. Somos animales, la tienda es nuestro zoológico. No conozco a mi
Witamy wszystkich gorąco w ten pogodny, piękny dzień. Aura zdecydowanie sprzyja graniu w piłkę. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski, a razem ze mną komentować dzisiejsze spotkanie będzie Jacek Laskowski. Przed nami pojedynek w lidze weekendowej FIFA Ultimate Team. Zaraz zobaczymy, kto lepiej przygotował swoją drużynę. Prawdziwe widowisko przed nami.
Mam przeczucie, Darku, że czeka nas bardzo ciekawe spotkanie. Rozgrywki Ligi Weekendowej FIFA Ultimate Team są specyficzne, intensywne.
Lionel Messi! Niewiele brakowało, ale jednak słupek, piłka z powrotem w grze. Niezła okazja do kontry. Dembele, Diego Carlos, Alex Sandro, Alex Sandro, Michael Essien, ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Blisko pole karne, może strzelać. Patrick Vieira, Mbappé, De Jong, Lionel Messi. Carvajal. De Jong. Messi. Essien. Lionel Messi. De Jong. Lionel Messi. Co teraz zrobi? Jest pod presją obrońcy. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. Kylian Mbappé. De Jong. Dembele. Świetnie teraz Ter Stegen. Gramy dalej. Aleksandro. De Ligt. Michael Essien. Minson. Aleksandro. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ależ przeczytał to jak profesor. Messi. No już blisko pole karne. Urwał się obrońcy. Zobaczmy, co zrobi. Zostawił za sobą trochę boiska. De Jong. Messi. Nieudane podanie Messiego. Strata piłki. Dobrze, wygrał to starcie. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Neymar! Bramka! Po tym golu mamy 1-0 strzelcem Neymar.
Goal for the visitors, number 10, Neymar.
Popatrzmy na rezultat. 1-0. Cristiano Ronaldo dobrze, z piłką przy nodze. Michael Essien, Aleksandro, Lionel Messi, Ronaldo. Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują. I teraz bardzo ważny przechwyt.
Będzie wznowienie z autu. Diego Carlos. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Lionel Messi. Robi się niebezpiecznie. Lionel Messi. Ronaldo. Ronaldo, strata. Groźnie, ale zdążyli na czas. Sędzia pokazuje, że mogą grać dalej. Lionel Messi. Strzela Leo Messi. Fantastyczna interwencja! Absolutnie klasa światowa!
Jak on to wyjął? Przecież ten strzał wydawał się nie do obrony. Czapki z głów przed bramkarzem.
To może być wyrównanie. I jest gol, proszę Państwa! Ta bramka może odmienić losy tego meczu.
Wyrównali i na pewno będą chcieli powalczyć o zwycięstwo. Przekonamy się niebawem, czy pójdą za ciosem.
Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Lionel Messi. Piłka z powrotem u Sona. Messi. A teraz Essien. Cristiano Ronaldo. Kylian Mbappé. Ależ go wypatrzył. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Może teraz jest okazja. Świetnie teraz też. Tak, Mbappé umieszcza piłkę w siatce. Zasłużone owacje z trybun. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Carvajal ma dobrą pozycję na skrzydle. Martinez.
No i mamy dobry, udany odbiór. Zakpił sobie z obrońców Ronaldo. Ronaldo niepilnowany na skrzydle. Gospodarze mogą wrzucić piłkę w szesnastkę. Może zdecydować się na strzał. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Lionel Messi. 3-1 to rezultat po pierwszych 45 minutach. Wydaje mi się, że trzeba podkreślić bardzo dobrą grę Neymara. Obrońcy ze wszystkich sił chcą popsuć mu dzień, ale Brazylijczyk jest nie... Rozpoczynamy drugą połowę meczu w lidze weekendowej Mistrzostw FUT.
Tak, piłka już w grze. Zobaczymy, jak trenerzy i piłkarze zareagują w tych pierwszych minutach.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Carvajal. Messi. Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. Aleksandro. De Jong. Martinez. Ronaldo. De Jong. To może być bramka kontaktowa? Zdjął mu praktycznie piłkę z nogi. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Mbappé. Teraz na pewno! Ter Stegen odbija, jeszcze gramy.
Ależ musi żałować, że to nie wpadło. To była świetna okazja. Może się szybko nie powtórzyć.
Nieporozumienie i strata piłki. Martinez. Grali wysokim pressingiem, no i przejęli piłkę w środkowej części boiska. Rywal przechwytuje podanie Neymara. To będzie rzut wolny. De Ligt. Bardzo dobry odbiór. Neymar ryzykował, ale pewnie odebrał. De Jong. Aleksandro.
Neymar. Neymar cały czas przy piłce. Neymar prostopadle. Dembele. Cristiano Ronaldo. De Jong. Messi. Michael Essien. Alex Sandro. Son. Udanie zablokowali ten strzał. De Jong. Cristiano Ronaldo. Messi. De Jong. Ronaldo. Obrońca na posterunku. Ma pretensje, że musiał tak głęboko cofnąć się po piłkę. Messi. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Mbappé. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Dobre wybicie przez bramkarza. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. Alex Sandro. Świetnie teraz na wolne pole. Son. Czy będzie trafienie kontaktowe? Ważny ten odbiór. Na razie zagrożenie zażegnane. Z narożnika, krótko po ziemi. Będzie chyba podawał. Martinez powinien dogrywać. Cristiano Ronaldo. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Pięknie go dostrzegł. Mbappé. Mbappé przed szansą. Świetnie teraz Ter Stegen. Gramy dalej. Bramkarz spokojnie teraz to bez problemów łapie, ale jeszcze przed chwilą było niebezpiecznie.
Tak jest, brawa za czujność.
Messi.
Trudno uwierzyć, że tam nie padła bramka. Na takim poziomie naprawdę chyba nie można oczekiwać lepszych sytuacji.
Cristiano Ronaldo. Ładnie, prostopadłe zagranie. Aj, no niestety, nie ma gola. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Messi. Martinez. Powoli konstruują akcję, uważają, żeby nie stracić piłki. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu.
Do końca meczu 9 minut. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Cristiano Ronaldo dobrze, z piłką przy nodze. Dembele. Tak, gol! Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Pięknie go minął. Mbappé. Piłka zmierza do pustej bramki. Tak, tak, proszę państwa, jest gol!
Goal for the visitor, number 10, Neymar.
Ależ on się teraz cieszy! Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Dobra interwencja obrony. Minson. De Jong. Messi. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Messi. Martinez. Lionel Messi. Messi oddał piłkę rywalowi. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Mbappé przed szansą. Ter Stegen odbija, jeszcze gramy. Wycofanie piłki w poprzek, dobre. Pusta bramka, to musi być gol. Zagrywa w okolice 9 metra. Ten gwizdek oznacza koniec meczu. No i mecz kończy się dla nich porażką. W takich sytuacjach zawsze pozostaje pytanie, czy można było to spotkanie wygrać.
Darku, to nie jest proste pytanie, ale ja sądzę, że mogli wypaść lepiej.
A jaki twoim zdaniem mecz rozegrał dzisiaj Messi?
Senhoras e senhores, queria aqui apresentar para vocês um grande.